Mamy gościa. Do jeziorka wprowadził nam się aligator. No, tylko nie wiem, jakie ma zamiary. Czy się tu będzie rozmnażał, czy się tu będzie pożywiał. No i właściwie jedno i drugie yy, nie jest tu dobrze widziane. Zobaczymy, co on jeszcze kom- będzie kombinował. O! Franca siedzi bez sykora. Ten, jak ma tyle mordy, to jeszcze ma gdzieś tutaj ogona. Czyli on jest spory. To nie jest taka, taka, taka miniaturka, to nie jest zabawka. To już jest coś, co może kłapnąć i człowiekowi narobić kłopotu. No, nie wiem, czy mi na razie on nie przeszkadza, ale jak się sąsiedzi ten zorientują, no to mogą zadzwonić i ten, do fachowców, żeby go złapali. No i to, to jest to, co się stanie, będą go złapią i wy, wy, wywiozą gdzieś. Jesteśmy, jesteśmy u ludzi i ten, i, i idziemy na łódkę. Tak, idziemy na łódkę. A ludzie mieszkają tutaj, o tak mieszkają, to są ludzie. To są ludzie, tak. Mają psy, o psy, nie widać psów. W każdym razie idziemy teraz na łódkę, bo ten, bo, bo jest łódka, no. Prosta sprawa. Jak jest łódka, to trzeba z nią z niej skorzystać z tej łódki. <clears throat> No.
Zobacz, jakie fajne są domy, to każdy jest inny.
O.
No ten z boku też jest ciekawy, taki stary,
A tutaj od strony wody mamy ten dom.
Ten? Tak.
tak lepiony jak lepiony z gliny.
No i piękne, piękne drzewa,
Ten, ten dom to fajnie wygląda, nie? Piotrek, schowaj mi ten telefon.
które się nazywają... Jak one się nazywają, bo zapomniałem.
O, to nie Piotra.
O, cedary. To są cedary.
Okrągły te głowy, no.
No. No i sobie ludzie, ludzie lubią sobie tak.
Fajnie, co Albo?
Ludzie lubią, lubią sobie dobrze, ładnie mieszkać.
Możemy.
No Kaśce pokażemy.
A drzewa są ładne, co tutaj się?
No.
Fajne, nie?
Patrz jakie te, no
Kapitalne, kapitalne.
Ale ktoś wymyślił dom, nie powiem.
Ja?
Muszę trochę szybciej, bo mnie buja, wiesz?
Spory ten dom, nie?
No nie, nie, tak. Wielkie te domy są.
Grzesiu jest podcastem kolejny.
No.
To jest fajne, ładny dom, nie?
Mhm.
Jaki pałac?
Jeszcze parę. Ten jest taki w stylu bardziej, wiesz, Miami, nie?
Tak. Żyli do...
Robert mówi, niektóre nie mają basenu, wszystkie mają baseny, tylko nie widać, bo są po tym poziomie, wiesz.
Wiesz...
Czasem ma zimne, co?
Ja? Ale on to ma jakąś tam, wiesz, on ma chyba ten, stół tenisowy.
Teraz Waltera.
No.
Waltera. Ewa, a tutaj będzie mieszkał Walter, tam dwa bilety do Wejdę tylko Walter, mały taki, to zobaczy.
Stąd połazić dokończony, nie?
Tak, bardzo ładnie.